Кто посеял ветер, пожнет бурю.
Kontynuujemy grę Metro Last Light. Etap 26.
Черный открыл для меня мысли Лесницкого.
Miasto Duchów.
Я знаю то, что знает он. Война уже бушует в них.
Kto wiatr sieje, zbiera burzę.
Семена, которые посеял Корбут, взошли.
Cień ujawnił mi myśli Leśnickiego.
В Полисе созывают мирную конференцию.
Znam wszystkie ich plany. Wiem, że Paweł będzie na Placu Czerwonym.
Смешно и глупо.
To właśnie tam będę musiał się z nim zmierzyć, zanim dotrę do Polis, gdzie odbywa się konferencja pokojowa.
Война уже началась и не прекратится, пока в метро останется хоть кто-то живой. Все, кто пытается остановить ее, пытаются остановить ураган руками.
Śmiechu warte, wojna już się rozpoczęła i nie skończy się, dopóki w metrze ktokolwiek żyje.
Я должен добраться до Полиса, разоблачить лжецов и встретить бурю.
Próba powstrzymania jej to jak próba powstrzymania tajfunu gołymi rękami. Ha, ha, ha. Pomimo tego muszę spróbować dotrzeć do Polis, by zdemaskować kłamców i stanąć oko w oko z burzą. Yeah, kurwa.
Здесь тени.
No, jak zwykle lagi.
Много. Не видят меня, не слышат. Живут и не живут. Очень странно.
A, drogę na Plac Czerwony poszukać. Sporo zapasów filtrów powietrza. Nie muszę się martwić.
Вот они.
A, fajna wizja. Zajebista. Aha. Duchy mi pokazuje. Tak, zaraz.
Вот, тебе пригодится.
O, gdzie ty jesteś? Dzięki. <laughs> Haha. Wie doskonale, że muszę oddychać powietrzem. A, to sobie idę tu sprawdzę. Tu jakieś różne zwidy będą. O, widzicie? Syreny nawet tych słychać. Jakichś tych karetek, czy nie wiem, jakichś pojazdów na sygnale. Shit! Pułapka była, nawet nie zauważyłem.
Szlak. Dodatkowe filtry i amunicja. Ale zdrowie i tak mi się zregenerowało samo, więc nie brałem apteczki. Tu na razie chyba takich przeciwników nie będzie. Nie wiem, jak długi jest ten poziom. O, tu jakiś ktoś tam puka. Więc takie odgłosy wszędzie będzie słychać. No jak wiadomo, duchy, nie? Nawiedzony budynek. Zrujnowany. No, a tu nie ma, tu są urwane schody. To tylko w te drzwi jest teraz dalsze przejście. O, kolejna notatka. O, jakiś ten znowu filtr. Filtr obrazu, no nie filtr w masce, tylko to jest kolejny dodatkowy. Także nawet będąc w Metro 2033, nawet takiej ilości filtrów nie miałem, 51 minut. Najwyższe to było na maksa 43. Tam na razie nie idę. A nie, trzeba tam iść. O, to co kiedyś się było, zdarzyło, to co kiedyś tu było. Zajebiście, nie? Yeah.
Ты видел? Маленький человек здесь. Ищет другого человека. Не такого, как ты.
Kobiety, matki.
Женщину? Да, женщину. Маму.
Żeńszyno, da, żeńszyno. Kurwa, pułapka. Jebane pułapki. Już druga taka sama pułapka. O, jakieś cienie były.
Czemu ja tak wolno idę? To jakieś dziecko płacze, słychać. Jakieś duchy są. Mówię, to tak jak w Metro 2033. Dobra, idziemy dalej. Nie, nie będę zamieniał tej broni. Sukinsynu. Jebany. Maska mi zniszczył prawie. A jest. Wymieniaj to. Szybko. O, i świt swój odzyskałem. Aha. Tędy iść? Nie, nie tędy, nie przez tą dziurę. Tu którędy ja mam iść? No niby tędy. No to kurwa. Może nie przez to pomieszczenie. O, widzicie? Jakiś duch tam stoi. W oddali. O, tędy mam iść. Ale lagi. Nie, to nie, jest coś. To jakaś kiedyś łazienka była jeszcze. Pralka jeszcze stoi. O. To jakby ktoś gra na pianinie. Normalne mieszkania.
Красиво. Так вот как это называется.
Krasiła.
Музыка.
Muzyka.
Теперь буду знать.
Ty pierwo tu znasz. Znasz się na rzeczy, mały.
Странно. Глазами видно плохо. Тени видно лучше.
To znowu będzie mi wizję pokazywał? O kurwa, mać. <laughs> Samochód. Zaczynają się mutanty, tak? Od tego momentu.
Впереди звери. Не знают о нас. Не видят.
Głodne.
Голодные.
Który jeszcze? Filtr muszę wymienić? Aha, promieniowanie tu jest. Kurwa, ja stoję. Ale klimat tego poziomu jest zajebisty. O, tam jest filtr. Nie, to nie jest filtr.
Как много вы сделали этих штук. Опять нашел.
Bo myślałem, że coś białego tam jest. To jest promieniowanie. To jest dalej przez budynek. O, tu jest filtr. Tak, za minutę niecałą wymienię. Tu jakaś telewizja jest.
Как мою семью. Вот как это называется. Ракеты.
Mhm.
Запомню.
To którędy ja mam iść? A, tędy, przez okno.
Не спеши. Если можно, не убивай. Пусть живут. Они сейчас не красные.
O, zajebista wizja.
Уходят.
Przelecieli tylko obok. A, filtr teraz wymienić trzeba. Tam jest promieniowanie, tylko taki sygnał słychać.
Здесь нужно вверх.
I potem jednostajny taki cichy.
По лестнице? Теперь знаю. Да.
Da. Idą, skurwysyny. Wow, jednym strzałem. Dwóch na raz. I to tylko podwójny był. Aha. Jeden jednym nabojem, drugi drugim nabojem musiał dostać. To nie był poczwórny. Gdzieś chyba tędy trzeba iść, tak? Co się dzieje w ogóle?
Yeah. Nie atakuje mnie? Dziwne. Bardzo dobrze. O, teraz dopiero. Chyba jakby w tamtą stronę, ale tu jest przecież promieniowanie. To jego tak zegar filtra przyspiesza, jak jest promieniowanie. Dobra. Odblokowało się przejście. Dziwne, to też jest promieniowanie. To kurwa, którędy ja mam iść? Gubię się już. A tutaj coś jest w ciężarówce. Nie, jakieś kulki. Kurwa, którędy ja mam iść, jak to jest w tamtą stronę? I co, to nie ma przejścia? Czy tam jest zablokowane? Może tutaj jest. Tędy. Przez budynek. O, pułapka. Wiedziałem. Haha, skurwysyny.
Кусочек жизни. Тебе пригодится.
Ha, wybuchła, ale mnie nie zraniła. Tylko takie klitka mała i nic więcej. Myślałem, że tu gdzieś będą drzwi do otwarcia. Jak znajdę przejście, to do was wrócę. Dobra, jestem z wami z powrotem. Ślepy jestem, a tu przecież jest drabina na samą górę, na dach. Kurwa mać.
Там крылатая.
To jest tak się nie widzi.
Будь осторожней.
Się nie zauważa, nie to, że nie widzi. Demon jakiś mnie zaatakował. O, prawie bym spadł. Drabina się urwała, ale jakoś się utrzymuje na rękach. Tu chyba w ten. Tutaj w dół.
O, tutaj jest dziecko jakieś. Dziewczynka.
Он до сих пор не понял, что умер.
Tu mam iść przez to okno?
Думает, что сейчас придет мама.
Czy przez te okno mam iść?
А она не придет. Никогда. И ко мне тоже. Потому что вы всех убили.
Nie, nagle teraz w tamtą stronę mam iść. Pojebało ich. Jeszcze w dół. Zejście. O kurwa, co to jest? Ja pierdolę. Jakieś ogromne cielsko. Kurwa mać. Dużo zapasów. Nic więcej. Co to nie ma przejścia? Chyba że tutaj w dół. Ta. Autozapis. A, kolejne. <clears throat> A, metro. Tunel metra. To jak co to kiedyś było. O. Małym chłopcem jestem. Pokazuję jakieś lody. To jak kiedyś było jeszcze.
Это не тень. Ты сам.
Wiem, wiem, dawno temu.
Давно. Очень давно.
Bardzo dawno temu. Doskonale wiem, że to ja. Kurwa. Mać. Niepotrzebnie filtr zmieniłem. Coś biegło przede mną i wystrzeliłem i kurwa.
Nie wiem, jakim cudem nieparzysta ilość amunicji. Jeszcze w dół schodzę. O, koniec poziomu.